Strategią bezpieczeństwa gracza nazywamy strategię, która jest ustalona w taki sposób, że gracz bierze w macierz tylko swoich wypłat i traktuje ją jak macierz gry o sumie zerowej. No, no i dla tej gry gra swoją strategię optymalną. W ten sposób zapewnia sobie, że jego wypłata będzie co najmniej na jakimś poziomie. I ten poziom, czyli ta wartość gry w tej grze sumie, o sumie zerowej, nazywamy poziomem bezpieczeństwa. Zwróćmy uwagę tutaj na różnicę w porównaniu do poszukiwania równowag Nasha. W równowagach Nasha gracz A patrzył na grę przeciwnika, czyli na przykład pierwszy gracz robił macierz wypłat złożoną z drugich współrzędnych, czyli wypłat swojego przeciwnika, i wybierał tak, żeby temu przeciwnikowi uniemożliwić zarobienie w którejkolwiek strategii więcej. Żeby nieważne co wybierze, było to dla, dla drugiego gracza równie, równie dobre lub równie złe. Tutaj natomiast gracz patrzy na swoje wypłaty i koncentruje się na tym, żeby jego wypłata była co najmniej na jakimś poziomie, ignorując to, jaki będzie przy okazji poziom wypłaty drugiego gracza. No i tu mamy taki przykład. Mamy taką macierz wypłat, no i chcemy tutaj znaleźć strategię bezpieczeństwa dla obydwu graczy oraz ich poziomy bezpieczeństwa. Przy okazji sprawdzić, jeśli będą obydwaj grali swoimi strategiami bezpieczeństwa, to jaki będzie wynik gry, no i czy to będzie wynik Pareto optymalny. No dobra, no to najpierw strategia bezpieczeństwa pierwszego gracza. To tworzymy po prostu macierz jego wypłat zero, zero, dwa, zero, dwa, jeden, dwa, jeden, jeden. Czy to ma jakiś punkt siodłowy? zero, zero, jeden to by było, a drugi gracz chce jak naj, najgorsze, to tutaj dwa, dwa, dwa. No i widzimy, że nie ma tutaj punktu e, siodłowego, no więc w takim razie wyrównywanie tutaj wartości oczekiwanych, no to co? Jeśli gracz y, wiersz kolumnowy będzie grał swoją pierwszą strategię, no to powiedzmy tu mamy P, tu mamy R, tu mamy jeden minus P minus R. A no to co? No to będzie po prostu wypłata dwa minus dwa P minus dwa R dla pierwszego gracza. Jeśli wie, gracz y, kolumnowy będzie grał swoją drugą strategię, no to jego wypłata wtedy będzie P razy zero to znika, tutaj dwa R plus jeden minus P minus R. No i jeszcze drugie, no to znowu dwa minus dwa P minus dwa R. Wyrównajmy z trzecią kolumną. Tutaj wypłata dla pierwszego gracza byłaby dwa P plus R plus jeden minus P minus R. Dostajemy taki układ równań. Co tu możemy zrobić? No możemy trochę to yy, wyczyścić. Czyli co? Dajmy na to sobie liczby na lewą stronę. To będzie jeden równa się. Tutaj będzie P plus dwa R to cztery R minus R to plus trzy R. Ok, trzy R miało być. trzy R. A w drugim, co nam tu się dzieje? E, R się kasuje. I jak przerzucimy, to będziemy mieć jeden równa się, jak tu dodamy dwa P, to będzie trzy P. Jak dodamy dwa R, to będzie po prostu plus dwa R. No i mamy taki układ równań. No dobra, no to co? No to tutaj to razy minus trzy. W takim razie dajmy pierwsze, będziemy mieć minus trzy równa się minus trzy P minus dziewięć R, czyli dostaniemy, jak dodamy, będzie minus dwa równa się minus siedem R, R równa się dwie siódme. A wtedy P, P ile będzie równe? P będzie równe jeden minus sześć siódmych, czyli jedna siódma, czyli gra jedna siódma, dwie siódme, no i na to zostaje wtedy cztery siódme. Taka jest strategia bezpieczeństwa gracza pierwszego. No i wtedy jego poziom bezpieczeństwa to będzie po prostu osiem siódmych, czyli jeden i jedna siódma. To najszybciej jest z pierwszej kolumny policzyć. To można się tu też poupewnić. W drugiej by było cztery siódme plus cztery siódme, czyli osiem siódmych. Tu dwie siódme plus dwie siódme plus cztery siódme też osiem siódmych. Czyli to jest poziom bezpieczeństwa pierwszego gracza jeden i jedna siódma. No dobra, dalej. No to teraz strategia bezpieczeństwa drugiego gracza, czyli tutaj macierz wypłat drugiego gracza minus jeden, zero, dwa, dwa, jeden, cztery, trzy, minus jeden, minus jeden. Ok. I tylko musimy uważać, to są wypłaty drugiego gracza, więc jeśli chcemy rozwiązywać tę grę, to musimy odmienić nasze nawyki. To są wypłaty drugiego gracza, czyli to on chce tutaj, jakby normalnie byśmy tutaj brali minima i z każdego wiersza i maksimum z nich, ale tak byśmy robili dlatego, że to by były wypłaty gracza wierszowego. Tu są wypłaty gracza kolumnowego, więc tu bierzemy, w kolumnach bierzemy minima, czyli minus jeden, jeden, minus jeden, no i największe z nich to jeden, a tutaj na odwrót, tu bierzemy maksima, to trzy, jeden, cztery i najmniejsza z nich to jest jeden, czyli tutaj mamy punkt siodłowy. To jest strategia B B. No i wypłata przy tej strategii wynosi jeden i to jest poziom bezpieczeństwa drugiego gracza. Ok, więc mamy już strategię bezpieczeństwa. Teraz pytanie, co jeśli gracze będą grać swoje strategie bezpieczeństwa? No właśnie, no bo tutaj z punktu widzenia drugiego gracza punkt siodłowy byłby, jakby gracz pierwszy zawsze grał drugi, swoją drugą strategię. Ale gracz pierwszy tak nie postępuje. On gra strategię jedna siódma, dwie siódme, cztery siódme. Natomiast drugi gracz będzie grał swoją strategię B, czyli tak naprawdę jesteśmy, czyli tak naprawdę jesteśmy po prostu w, bierzemy pod uwagę tylko te wypłaty, po prostu dla nich gramy tą strategią. Czyli gracz pier-, czyli to jest prawdopodobieństwem jedna siódma, to jest prawdopodobieństwem dwie siódme, to jest prawdopodobieństwem cztery siódme. To się mnoży, no i dodaje się. No to w takim razie będziemy mieć tutaj zero, dwie siódme plus cztery siódme, dwie siódme plus cztery siódme, szesnaście siódmych. No i zobaczmy, co wychodzi. Dla wiersza wynosi, dla pierwszego gracza wychodzi osiem siódmych, czyli dokładnie jego poziom bezpieczeństwa. Natomiast dla drugiego gracza wychodzi dwadzieścia siódmych i to oznacza wypłatę dwa i sześć siódmych, dużo wyższą niż jego poziom bezpieczeństwa równy jeden. Ok, no i teraz pytanie ostatnie było, czy to jest wynik Pareto optymalny. Czyli mamy te wypłaty osiem siódmych i dwadzieścia siódmych. Dobra, no ale jakby to wyglądało na wieloboku wypłat teraz? Więc zróbmy sobie ten wielobok wypłat. Więc mamy tutaj układ współrzędnych. No i, i właśnie chcemy pozaznaczać te wszystkie punkty, to czyli zero minus jeden. Czyli zero minus, yy, zero minus jeden to jest tutaj, w tym miejscu. Dalej zero, zero to będzie tutaj. dwa, dwa to będzie tutaj. zero, dwa będzie tutaj. dwa, jeden, dwa, jeden tu. jeden, cztery. O, i to mocno tutaj wychodzi. jeden, cztery. Dalej mamy dwa, trzy. dwa, trzy. To jest tutaj. A to może zobaczmy tak o. jeden minus jeden. jeden minus jeden tutaj. No i jeszcze raz jeden minus jeden. Ok, więc gdzie mamy wyniki Pareto optymalne? No cały wielobok wypłat wygląda w taki sposób. O, tutaj.
Tu i tak o. Natomiast wyniki Pareto optymalne są tutaj, w tym miejscu. A gdzie jest nasza wypłata? osiem siódmych, dwadzieścia siódmych. Czyli jeden i jedna siódma, czyli minimalnie tutaj za tym, i dwadzieścia siódmych, czyli dwa i sześć siódmych jest gdzieś tutaj. Widzimy, ten wynik nie jest Pareto optymalny. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.